Zgadnijcie co? Znowu jestem u córki, dlatego że co tydzień tutaj przyjeżdżamy. My idziemy z tą starszą Walentyną, żeby się pobawiła. A moja młodsza córka wzięła Gia na szczepienie i zaraz przyjdzie tutaj i będziemy na playground, a później pójdziemy do kafeterii probably. A chyba, chyba, probably mówię. A ten widok tutaj z okien ma mojego zięcia mama i kilka osób z rodziny. Patrzcie, jakie to piękne jest. Jakie to jest przecudne. I ja też jestem, bo jak ja siebie nie nagram, to mnie nikt nie nagra. Gorąco, słońce wyszło, przygrzało. My tutaj idziemy, tam widzicie ten daszek dla dzieci. To Wali się troszkę pobawi, zanim moja córka wróci od lekarza.
What else for the poo?
O, patrz, where?
What else for the poo?
Lizard? O, okej. Bo tutaj też są takie duże jaszczurki. One lubią być na słońcu. O, będę musiała za nią latać. I mówią, że znowu na weekend będzie padać. No niesamowicie. A tutaj jakie bagno, ile wody. O, dzieci już tutaj są. Babcia pójdzie z tobą. Widzicie ten pałac piękny? Tam właśnie mieszka mojego zięcia mama. Już tutaj jest moja wnuczka. Babcia will catch you?
Yeah, she's waiting.
Czekaj, babcia ciebie złapie. Zaczekaj. Tutaj babcia uklęknie. O, you okay.
Too fast.
Good girl.
I want to do. Come on, can we do it again? I got we do it again, but
Again.
Again.
Jeszcze raz. Dobrze, babcia musi wstać.
Okay, Gia.
Smash double.
Yes. Yeah.
Kid chicken in the bottom.
Moje.
I want that one. I don't want that.
That is yours.
Moje.
Oh no, you.
Or did you?
I didn't get pancakes.
I wanted that.
Why not?
Because I asked, I said, should I get two of these?
Two or?
And you said no.
So what are they gonna eat?
Yeah, that's what I asked.
I there.
I don't know. I don't They said she's really good. Like, they don't even really give her the dummy anymore.
Oh.
My nie musimy jechać do Włoch, bo jesteśmy we włoskiej dzielnicy. Nazywa się Portobello. Patrzcie, Portobello, tam napis jest. Tyle jest tutaj. O, oni tutaj szykują z każdego popołudnia, w każdy czwartek. Tutaj jest taki kiermasz jedzenia różnego. To będzie tutaj ogrom ludzi. Niki, tutaj będzie food market.
Yeah.
Patrz, auta się zjeżdżają.
Uh, later on, I think, like A M or something.
Tak, tak. Idziemy do domu, bo dzieci muszą iść spać. No moja swatowa tutaj mieszka. To ona tutaj w każdy czwartek zejdzie i sobie coś innego zje. A ja nie mogę, bo my daleko mieszkamy. Bardzo lubię tą dzielnicę, to miejsce. To naprawdę ładnie wygląda. Tutaj właśnie tą drogą jedzie się prosto do jej domu. Bardzo ładnie. A tutaj mają dla psa woreczki. Chcesz woreczek?
Oh, they've got them.
Jeden weź. Pięknie. Pięknie tutaj jest. No mówiłam wam, że nie musimy jechać do Europy, do Włoch, bo jest moje marzenie, żeby pojechać, ale mamy tutaj Michael Angelo, widzicie? Tutaj słyszę a, odgłos tego auta, bo tak jak mówiłam, szykują się na popołudniowy taki market jedzenia. No idę, bo moja rodzina poszła, a z tymi dziećmi to nic nie można zrobić, bo ta starsza wszędzie biegnie, wszędzie wszystko chce zobaczyć. A tutaj nie wiem, gdzie to jest. My miałyśmy tutaj iść, a tu jest parking. Idziemy do auta. Je tak? Idę. Idę, good girl. Babcia got lost. Tak, zgubiła się babcia. Daj babci rączkę. Nie możesz lecieć tutaj na parkingu, bo ci auto przejedzie, ok? Wyłączę kamerę teraz. One, two, three, four. <laughs> I druga.
Four. Off my
Ask you. Twinkle, twinkle, little star. There is no room. Babcia nie ma miejsca ruszyć się.
Mama, mama.
Gdzie jest mama? Gdzie jest mama?
Where's Mama?
A tutaj jest. A, tutaj jest Wali. O, mua, mua. Powiedz halo, halo.
I want that.
Jedziemy do domu położyć dzieci spać, a my weźmiemy pieska i piesek przyjedzie z nami na holiday do naszego domku. Ale będzie się cieszył, bo wyleci na trawę, na podwórko, pomiędzy krzaczki, na kwiatki. Tak. Jedziemy do domku i Carmelo jedzie z nami na urlop, tak? Która winda się otworzy?
On a holiday?
Która winda się otworzy? Hej? Bip, bip. Which one?
Going down.
Going down. Jedziemy. Jedziemy.
On a holiday?
Ale będzie się cieszył. Ale będzie miał radochę. Już czeka przy drzwiach. Już czeka.
Hold on.
Wszędzie jest security. Nie możesz sobie ani wejść, ani wyjść bez specjalnego kodu. Wiesz, gdzie jest auto? Melo? Meli, to trzeba sprzątnąć z tylnego siedzenia. Jedziemy do domu zmęczone. Wnuczki nas wymęczyły, a teraz będziemy mieć Carmelo przez tydzień czasu. Siedzisz na honorowym swoim miejscu, tak? Później się położy, bo ta droga będzie jakieś półtora godziny trwała. Ale on wie, że on jedzie do nas, to nigdy nie marudzi. Dobry piesek. Dojechałyśmy do domu. Wyciągnęłam mój śmietnik na jutro i skosiłam trawę, widzicie? Nie robiłam brzegów, dlatego że jest po prostu... Jestem zmęczona. Ale tutaj skosiłam trawę i przeleciałam maszyną tutaj też po chodniku, po cemencie. Zebrałam ile mogłam tych śmieci. Zapowiadają na jutro i następne dwa czy trzy dni deszcz.
Nie wiem, tutaj jeszcze mam. A jestem zmęczona, dlatego że wnuczki mnie wykończyły. Nie chce mi się teraz kosić. Pomacam, zobaczę, czy trawa jest sucha. Można by było kosić, jest sucha. Ale chyba nie. Zobaczę, co będzie dalej. Troszeczkę odpocznę, napiję się herbaty i zastanowię się, co mam dalej robić. Jak będzie padać, to będzie. A jak skoszę, to będzie skoszone. Popatrzcie na ten hibiscus. Patrzcie, jakie to piękności. Wygląda przepięknie i widać już chmury robią się deszczowe, deszczowe. I zobaczcie, ta pelargonia. Ta czerwona w doniczce ma dwa kolory. Też dostała dużo dużych kwiatów, a ta różowa, popatrzcie, jaka jest wysoka i dosięga aż tutaj, rośnie dalej. Będę musiała wstawić, wbić palik i ją przywiązać, żeby stała prosto. Widzicie, jaki kolos? Kolos, kolos. Przycinam troszkę w ogródku i usiadł mi na palec. O, tutaj żółto-czarny biedronka, żółto-czarna biedronka. U nas nie ma w moim województwie, w moim stanie takich ładnych, pięknych polskich biedronek. Pofrunęła. Pokazuję wam po prostu, co robię w ciągu dnia. To już jest drugi dzień, bo wczoraj byłam u córki i później kosiłam trawę. Rano dzisiaj wstałam, zrobiłam parę rzeczy, poszłam do sklepu, kupiłam cztery paczki jajek. Później skosiłam tutaj trawę z przodu, skosiłam trawę z tyłu, dlatego że niebo już jest zachmurzone. Jak mówiłam, zapowiadają trzy dni deszczu. Przyjdzie do nas albo nie przyjdzie, ale ja jestem naszykowana. A teraz jestem z przodu domu tutaj, a bo przyszłam <laughs> zjeść lunch, obiad, bo pies mnie daje zjeść. Stoi, żeby mu coś dać, a jemu nie wolno nic innego jeść, dlatego że on od razu ma problem z Z brzuchem. Pokażę Wam, co jem. Ziemniaki tutaj takie w sosie i części mięsa skóry i sałatka. To jest duży obiad. Jak to zjem, to już nic nie będę jadła, aż wieczorem mleka czy herbaty się napiję. Tutaj skosiłam trawę i skosiłam z tyłu domu. Chodnik też skoszony i przycięłam brzegi. Chcę powiedzieć, że ten filmik to nie jest o moim ogródku. Nie powinnam pokazywać nic, dlatego że ja mam drugi kanał o ogródku. Ale chciałam zapytać, jeżeli ktoś chce zrobić subskrypcję do mojego kanału o ogródku, który nazywa się Mój Bajeczny Ogród, to zapraszam serdecznie. Link jest pod tym filmikiem. Jeżeli ktoś chce zrobić subskrypcję, to proszę bardzo. Z tyłu domu też skosiłam trawę. No i po troszku pracuję. Nie nagrywam w tej chwili. Nie pokazuję, co robię, dlatego że zapraszam Was do drugiego mojego kanału. Pracuję codziennie. Nie nagrywam w tej chwili, dlatego że mam parę filmików już nagrane i są na tamtym kanale, ale za dwa tygodnie będzie filmik, jak ja robiłam wszystko to, co mam w ogródku, jak ja budowałam w przyspieszonym tempie. Więc jeżeli ktoś chce zobaczyć, to serdecznie zapraszam. Zostaw go. Piesek leci do ptaka. No i nic, idę dalej coś robić. Zgadnijcie, co dzisiaj u nas jest. Ja będę przez piętnaście sekund reporterką. U nas mamy bardzo ważny dzień, głosowanie. My głosowałyśmy przez pocztę. Miesiąc wcześniej nam rząd wysłał specjalne dokumenty, które wypełniliśmy i odesłałyśmy, więc nie musiałyśmy iść dzisiaj i stać w kolejce po dwie trzy godziny.
W tym roku głosowanie jest bardzo gorące. A wiecie dlaczego? Mamy kilka partii, które się pomiędzy sobą biją, żeby wygrać, a jest najważniejszy temat emigrantów. Najważniejszy temat domów, accommodation, zamieszkania. Bardzo ciężki okres i teraz zobaczymy, co będzie się dalej działo. Jeden mówi, że emigrację skróci o osiemdziesiąt procent, inny mówi, że zrobi to, co zrobił Trump, ktoś tam jeszcze coś innego, następny, że zrobi dla Australijczyków za darmo szkolnictwo, cuda nad cudami. Zobaczymy, jakie będą wyniki. Dzisiaj jest pierwszy dzień, a ogólne ogłoszenie na pewno będzie przez jakiś tydzień czasu, bo muszą wszystkie głosy policzyć. Dam Wam znać, gdy się dowiem, co jest. To na razie.
Just some of those headlines being used to summarise what was a remarkable election Entering the count, of course, the Prime Minister was staring at the possibility of minority government and turning to the crossbench to govern.
Obudziłam się dzisiaj rano o szóstej. Nie oglądałam elekcji. Po prostu nie chciałam siedzieć i marnować czas. I o szóstej rano dowiedziałam się, że ta sama osoba wygrała z wielkim triumfem osiemdziesiąt osiem siedzeń w parlamencie.
Wow, look at this. This morning he's waking up to a healthy, very healthy eighty-eight seat majority government, the first P M since John back in two thousand four to win the election. The first government in seventy-five years to actually increase its majority in a first term.
I to nie jest jeszcze wszystko, bo nie wszystkie głosy są policzone.
A powerful mandate.
Yeah, it certainly is. But as resounding as the result is to Labor for the, co- the coalition, it's not to be short of a groundbreaking Liberal not only new leader.
Tamten pierwszy, ten właśnie, którego widzicie, przegrał. Właśnie on mówił, że on zrobi tak samo, jak robi Trump. I właśnie on mówił, że wybuduje elektrownię taką samą, jaka była w Czernobyl. Ludzie nie chcieli, więc na niego nie głosowali.
I think the Australian people have got the name.
Cieszy się. A dzisiaj zachciało mi się racuchów. Starłam dwa jabłka i miałam trochę takich świeżych z puszki moreli, więc je zgniotłam i zrobiłam racuchy.
Jedno jajko, szczyptę soli, garnuszek mąki. Jeżeli chcecie, to możecie zrobić pół na pół rosnącej i zwykłej, albo samej rosnącej. Trochę mleka zrobić, aby było półgęste. Wymieszać wszystko razem, jabłka i morele, i jest gotowe do smażenia. A ja uwielbiam z cukrem pudrem. Wcale sobie jego nie żałuję. Jest bardzo smaczne. To jest smak mojego dzieciństwa. Można zrobić racuchy z czego się chce. A teraz troszkę aromatu do kawy i zrobiłam sobie kawusię, taką jaką ja lubię. No i kilka racuchów i idę sobie, usiądę na patio, będę patrzyła na kwiaty, wypiję sobie kawkę i zjem racuszki. A teraz racuszki, kawusia, popatrzę sobie na kwiaty i będę słuchała śpiewu ptaków. Smacznego! Do zobaczenia w następnym odcinku.